Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot, Inspiracja, Motywacja, Rozwój. Zapraszam bliźnięta na czytanie miesięczne, co idzie do Ciebie na nów Księżyca w znaku Skorpiona, który będzie miał miejsce 20 listopada bieżącego roku. Moi drodzy, to energia nowiu z czasem na miesiąc, więc miesięczne czytanie do kolejnego nowiu w grudniu. Pamiętajcie kochani, aby sprawdzić swój znak, nie tylko słoneczny, ale też swój ascendent, Księżyc i Wenus. Moi drodzy, żeby mieć pełny ogląd i wgląd na ten miesiąc grudzień, co do Was może przyjść, być może w innych Waszych planetach będą uzupełnienia czytania znaku słonecznego. I pamiętajcie też o włączeniu subskrypcji, pozostawieniu łapki w górę i komentarza pod filmem. I nie zapomnijcie oczywiście włączyć dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach na czas, żeby odsłuchać też te, kochani, czytania w terminie. Zatem zobaczmy, co idzie do bliźniąt. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy. Moi kochani, co będzie nieoczekiwanego? Rydwan. I jaka rada na tą sytuację? Czwóreczka buław. No jak będzie potrzeba, to dopowiemy sobie drugą talią karty. W tle jest król kielichów, diabeł i 6 mieczy. Król kielichów, diabeł i 6 mieczy. Moi drodzy, ja jeszcze dla Was na koniec czytania mam kartę inspiracji, więc sobie jeszcze wyciągniemy kartę inspiracji dla Was. Zobaczymy, co tam jeszcze. Nie inspiracji, tylko afirmacji, ale w zasadzie to <laughs> dosyć podobna. Dobra. Czwórka mieczy. Moi drodzy, to jest takie bardzo wieloaspektowe to czytanie i może tutaj być wiele przekazów dla różnych osób. Każda z Was będzie miała inną sytuację. Słuchajcie, mam wrażenie, to jest może przekaz do jednej osoby. Albo tu się, kochani, ktoś z kogoś, znaczy ten akurat, nie to, że będzie tylko do jednej, tylko ten akurat, o którym teraz mówię, może być do niewielu osób. Czwórka mieczy może mówić o wyzdrowieniu, ale może mówić o uleczeniu, wyleczeniu się z kogoś, z jakiejś osoby. Wyleczeniu się z jakiejś osoby i nawet chęci ucieczki, przeprowadzki, ucieczki. Słuchajcie, mam takie jakieś wrażenie, <laughs> że ktoś tu może być zakochany, ktoś może być naprawdę mieć bardzo No właśnie, mieć takie podejście bardzo lojalne, lojalność, wierność, oddanie, zrównoważone emocje. Słuchajcie, taka osoba do tańca, do różańca, fajny przyjaciel, czuły kochanek, nadaje się na męża i ojca. Ale moi kochani, to jest tak, jakby byście mieli taką osobę lub znali taką osobę i no właśnie, i złożyli jej, tej osobie jakąś fałszywą obietnicę, obietnicę bez pokrycia. Ewentualnie ktoś chce pójść na skróty z tą osobą. No albo bliźnięta składają tutaj obietnicę bez pokrycia skorpionowi, bo to jest akurat król kielichów, to akurat może być skorpion. To jest pierwsza rzecz. I później ktoś tu chce uciec przed zastaną rzeczywistością, albo no właśnie, albo doprowadzić do przeprowadzki. To jest tak, jakby ktoś dosłownie miał na czyimś punkcie obsesję lub po prostu chciał kogoś dosłownie zniewolić. I być może, to może być oczywiście jakakolwiek inna osoba, tak? To nie musi być skorpion, to może być ktokolwiek inny, kto akurat jest w waszym życiu. I to jest tego typu sytuacja, <laughs> jakby ktoś komuś zaproponował i chciał kogoś przeprowadzić do siebie, żeby się ktoś do kogoś wprowadził, ale to miało tak być zaplanowane, słuchajcie, spakowane i w ogóle tak dograne, że to tak trochę po kryjomu. To tak trochę po kryjomu. I to jest tak jakby szybkie działanie, to jest taka ucieczka jakby czyjaś skądś, z jednego miejsca do drugiego miejsca. Ktoś chce zrobić to dosyć szybko, bo właśnie, bo bardzo kogoś kusi. Bardzo kogoś kusi. No, może być tutaj, kochani, dużo, dużo przyjemności fizycznych. Musicie też zwrócić uwagę, że to może być toksyczna osoba albo toksyczne zachowanie. Ta obsesja może być w ogóle toksyczna względem kogoś. I to już nie musi być wasza obsesja, to może być obsesja drugiej osoby. Kuszenie, zniewolenie, uwiedzenie, w ogóle pokusa. Pokusa jakiejś przeprowadzki. Ale dobra. Idziemy, kochani, do rozkładu. Idziemy do rozkładu. Bardziej do brzegu, bo to było tło. Tło wydarzeń, które tak naprawdę Może odnosić się do też skuszenia się na jakąś propozycję, ofertę, być może nie tylko uczuciową, ale ofertę zawodową, gdzie może być obietnica bez pokrycia. No, może to być fałszywa obietnica. Dosłownie. Dobra. <laughs> Albo wiecie co? Albo skorpion z koziorożcem się przeprowadza, wyprowadza, ucieka. Jeżeli wy macie jakąś sytuację w pracy, w firmie, w pracy, która jest dziwna, albo odkryjecie coś toksycznego, coś niefajnego, czyjąś manipulację, czyjeś zakłamanie, no czyjeś oszustwo moglibyście też odkryć. To moi drodzy, to może być zmowa dwóch osób, które planują, delikatnie rzecz ujmując, pozostać nierozpoznane albo nie złapane za rękę, tak żebyście się nie domyślili, co te osoby robią lub zrobiły lub planują. I one sobie są przygotowane do ucieczki, do opuszczenia miejsca pracy, w ogóle do opuszczenia, kochani, do zaprzestania przychodzenia do pracy, być może przeprowadzka, odejście. Tu nie chodzi o to, tu nie ma karty złodzieja, tu nie jest ktoś, że ktoś, wiecie, kradnie czy okrada was. To nie jest karta złodzieja, ale karta osób, które chcą uciec i być może chcą uciec razem. I to może być sytuacja zawodowa w firmie, ale to może być też sytuacja osobista. Ktoś tu kogoś kusi i jest plan, żeby razem gdzieś dać nogę. Cztery miecze. Idzie do Was uleczenie. Może być uleczenie ciała, duszy, wyzdrowienie oczywiście też. Może iść taki spokojniejszy czas. I zaraz powiem, na co ten czas, ale to może być wyleczenie się z kogoś. Może w końcu, może dopiero. To może być też chęć ucieczki od jakiegoś problemu. Dla wielu z Was będzie to szansa na odpoczynek i poukładanie myśli. Jeżeli dopadnie Was jakieś choróbsko, jakiś wirusik albo cokolwiek takiego i na przykład, nie wiem, pójdziecie na jakieś zwolnienie albo weźmiecie sobie parę dni wolnego, albo po prostu odpoczniecie, tak? Nieważne w jaki sposób sobie to będziecie usprawiedliwiać, czy w swojej firmie, czy u swojego pracodawcy, to moi drodzy, zrobicie to po to, albo wydarzy to się tak trochę po to, będzie to takie, wiecie, dwie pieczenie na jednym ogniu, że będzie szansa odpocząć, będzie szansa się zastanowić, będzie szansa poukładać myśli.
To będzie czas spokoju. Nadchodzi czas spokoju, podczas którego będziecie mogli opracować potrzebną Wam strategię. Moi drodzy, być może odłożycie jakąś jedną sprawę na później, żeby zająć się inną sprawą, albo żeby po prostu odpocząć lub wyzdrowieć. Ale to jest przede wszystkim skupienie uwagi na czymś nowym. Nowy pomysł, nowy projekt, nowa osoba, cokolwiek nowego. I to wydarzy się wtedy, kiedy dacie dojść do głosu swojej intuicji. I Wy tak troszeczkę się możecie zatrzymać, przestaniecie może się w coś angażować albo przestaniecie, no właśnie pracować. No może być taki czas, w którym Wy coś dostrzeżecie, opracujecie strategię, skupicie się, skoncentrujecie się na czymś, bo będziecie mieć po prostu czas, żeby to przemyśleć, żeby to zrobić w ogóle, żeby opracować tą strategię. I stąd takie przejście w jakiś krótki stan spoczynku, żeby dopuścić też do głosu swoją intuicję. I w tym czasie, kiedy odpoczniecie, wiecie, kiedy się odpoczywa, sen regeneruje, w ogóle sam odpoczynek no, pozwala Wam, czy Wy będziecie spać więcej, czy więcej niż wcześniej, czy podobnie, to jednak ten odpoczynek plus ten sen pozwoli na taką regenerację ciała, duszy, ale i umysłu, tak? I tutaj rzeczywiście pozwoli to, znaczy da Wam to możliwość doznania pewnego olśnienia. I to olśnienie spowoduje, że znajdziecie rozwiązanie dla swoich problemów lub problemu. Moi kochani, być może właśnie takie wycofanie, bo to może być wasze wycofanie z czegoś. Może właśnie z takiej aktywności albo zawodowej, biznesowej przez jakiś czas, przez jakąś chwilę, albo wycofanie z aktywności w jakimś związku lub relacji. I teraz, kochani, to pozwoli Wam oderwać myśli od tego, co całkowicie Was dotychczas pochłaniało, tak? Po prostu pozwoli Wam to odsunąć myśli od tego, czym był zajęty Wasz umysł. To pozwoli uwolnić więcej potencjału i odrodzić się na nowo. I moi kochani, pozwoli Wam to odzyskać siłę, odpocząć, może nawet takie fizyczne leczenie ciała, tak jak mówię, tutaj może nastąpić. W każdym razie, moi drodzy, jest sytuacja, w której jeżeli macie związki, relacje, w których właśnie jest jakiś problem do rozwiązania. To Wy będziecie mieć czas na zastanowienie się, opracowanie tej strategii, co zmienić, co naprawić, co zmodyfikować, czy jest co naprawiać, czy w ogóle chcecie, tak? I jak to zrobić. I moi drodzy, to jedno. Natomiast tutaj mogą się pojawić takie realne przemyślenia. Bilans, zyski, straty, jakie ta relacja czy związek przynosi. No i moi drodzy, możecie dojść do różnych wniosków i do różnych decyzji. To jest pierwsza rzecz. Tak samo w sprawach zawodowo-biznesowych też możecie, kochani, podczas tego postoju, zastoju, odpoczynku, nawet gdybyście, słuchajcie, jeżeli ktoś zwalnia się z pracy, czy zwolnił się z pracy, albo zostanie zwolniony i będzie tutaj odpoczywał na okresie wypowiedzenia lub pójdzie na L4, to jest to oczywiście opracowywanie tej strategii i zastanawianie się też być może nad tym, że kurczą się, jeżeli ktoś dłużej już jest bez pracy, no to tutaj też są pokazane te kurczące się, już bardziej ograniczone zasoby finansowe, jakieś tam oszczędności topnieją. I moi drodzy, może jest tak, że idzie ten zastój albo okres stagnacji, po prostu zastój w interesie, okres stagnacji, ewentualnie idzie do kogoś bezrobocie, ale dlaczego ale? <clears throat> Dlaczego, że słuchajcie, być może sami sobie tego odpoczynku, przerwy nie zrobiliście, a była ona konieczna, żeby właśnie odpocząć, naładować siły, zregenerować się, naładować baterię. Może sami byście tego nigdy nie zrobili, a może sami robicie, jest to wasza decyzja, a nawet jeżeli to nie jest wasza decyzja, to wychodzi wam to na dobre. Dlatego, że moi drodzy, co się okazuje? Tyle, ile będzie wam dane odpocząć, odpoczniecie. Na dobre wam to wyjdzie, bo nieoczekiwanie mamy tutaj rycerza. Nie rycerza, tylko rydwan. I nawet osoby, które zastanawiają się, czy w relacji coś zmienić, naprawić, zmodyfikować, czy na przykład single zastanawiają się nad tym, co zrobić, czy w ogóle warto coś robić i czy powinnam, czy powinienem coś robić, tak? Czy to we mnie leży problem, czy problem leży w czymś innym. A to, moi drodzy, się może tak podczas tego procesu waszego zanurzenia się w tych myślach i leczenia, czy zdrowienia, nieoczekiwanie pojawia się rydwan. I wiecie co? Dla wielu z Was jest to bardzo nieoczekiwana sytuacja. Sytuacja mówiąca o tym, że pojawi się siła woli, pojawi się ambicja, ale też pojawi się podróż. Pojawi się, kochani, Albo osiągnięcie wyznaczonego celu, którego się nie udało wcześniej osiągnąć. Czasami, wiecie, wycofanie się z relacji, nie wiem, właśnie jakieś tam zwolnienie w pracy czy odpoczynek. Czasami wycofanie się ze swojego zaangażowania na jakiejś płaszczyźnie waszego życia pokazuje, że to działa. Dlaczego? No bo kiedy coś odpuszczacie, to wtedy to dostajecie. Albo dostajecie coś innego, może nawet coś lepszego. No i właśnie to w tej karcie Rydwanu przychodzi. Nieoczekiwanie uda się osiągnąć wyznaczony cel. Ale moi drodzy, to jest też, że przyjdzie nadanie waszym sprawom jakiegoś właściwego kierunku, waszym działaniom. Przyjdzie ta gotowość do wyruszenia w podróż, bo tutaj może być nieoczekiwana podróż, ale nie tylko. Tu może być nieoczekiwana propozycja, oferta, może przyjść nieoczekiwany awans, może przyjść nieoczekiwana oferta pracy, nieoczekiwana propozycja, coś niespodziewanego. Coś, kochani, co uświadomi Wam, że w Was jest potężna siła, niezłomna wola i duża wiara w siebie. I to wystarczy, żeby osiągnąć sukces, tak naprawdę. Słuchajcie, pojawi się nieoczekiwanie duży ruch, duża zmiana, więc jak był zastój, idzie ruch, idzie zmiana. Pojawia się być w momencie też coś z przeznaczenia. Coś bardziej się rozwija, ewoluuje. Jest możliwość samorealizacji. Jest możliwość podróży, szkoleń, zmiany pracy, zmiany stanowisk, zmiany przyjęcia, czy jakieś propozycje, czy jakieś inne oferty. To będzie zmiana, która, no właśnie, która może być szybka. To może być szybka propozycja, tak? I teraz, jeżeli chodzi o relacje, czy jakiekolwiek znajomości, to może pojawić się większa rywalizacja. Może u Was pojawić się po prostu romans, może się pojawić osoba do romansu lub osoba, albo Wasza osoba ma romans. I jak Wy się na przykład zastanawialiście, czy naprawiać coś, czy modyfikować coś, nie macie siły, to tu się może oczekiwanie pojawić albo romans u waszej osoby, albo u Was nieoczekiwany romans. I co to wtedy zmienia? No to wtedy wszystko zmienia, bo tu pojawia się zabieganie o drugą osobę. Tu pojawia się wzajemna fascynacja. Oczywiście może być to fascynacja tą nową osobą, tak? Znaczy to nie musi być nowa osoba, bo wy ją możecie znać. Chodzi o to, że nie mieliście z nią wcześniej żadnego układu, żadnego romansu, żadnej takiej relacji osobistej, fizycznej. To po pierwsze, ale to może być właśnie też nowa miłość. To się może pojawić nieoczekiwanie. Niespodziewanie poradzicie sobie z przeciwnościami losu. Niespodziewanie pojawi się w Was większe zaangażowanie w coś konkretnego lub z konkretną osobą. Ale moi drodzy, nieoczekiwanie dla kogoś to jest zerwanie związku lub zerwanie układu.
Więc to, nad czym tutaj się być może niektórzy z Was zastanawiają, z czego się chcą leczyć, uzdrowić i zastanawiać się, czy naprawiać, to może być niespodziewana decyzja o zerwaniu albo informacja o zerwaniu, że ktoś zrywa, że ktoś kończy tą relację, no, ewentualnie wy kończycie. No właśnie, bo albo jest coś innego, jest nowa miłość, jest inna osoba, albo jest poradzenie sobie z pewnymi trudnościami, przeciwnościami i dojście do wniosku, że no być może nie jest mi teraz potrzebna relacja lub związek, bo ja potrzebuję teraz tutaj przemyśleć, zastanowić się, ocenić zyski, straty, jaki to ma sens, jaki ma sens bycie w tej relacji, a co już nie ma sensu, tak? Tu może się pojawić w ogóle niespodziewany romans na odległość, relacja na odległość, ewentualnie rozłąka właśnie z kimś. Może się tu rozwijać relacja inna, nowa, może być przejście na nowy poziom zaufania w relacji lub w związku. U każdego z Was te decyzje będą inne, bo inna sytuacja pojawi się niespodziewanie. Może być też nawet dla kogoś, dla jednej osoby, na przykład niespodziewana podróż służbowa i znajomość osoby podczas podróży służbowej. I tu już będzie związek, relacja na odległość albo chęć wspólnego bycia, życia razem. To pokazuje się naprawdę dla każdego z Was różnie. I to może być też takie połączenie się na odległość osób, które już miały relację, czy jakąś, nie relację, po prostu jakąś znajomość na odległość. I tu może być decyzja o chęć połączenia się ze sobą, czyli jedna osoba z drugą zamierza, no właśnie, zamieszkać, przeprowadzić się, wprowadzić. To jest to, co tutaj mówiłam. I to się może, słuchajcie, pojawić zupełnie niespodziewanie, nieoczekiwanie. No będzie taka najgorętsza faza tej relacji, tej znajomości. Moi drodzy, będzie tutaj dużo pasji. Dużo pasji. Jeżeli macie coś nowego albo macie z kimś innym coś na boku, czy jako drugą relację, no to moglibyście tutaj się separować ewentualnie w obecnej relacji, w stałej relacji, tak mogłaby tutaj być separacja, bo być może pojawia się bodziec do zbliżenia i rozwoju innej relacji. To jedno. Moi drodzy, w kwestiach zawodowo-finansowych ten rydwan też pokazuje skupienie się na jakimś jednym projekcie, na jednej sprawie, jednym zleceniu, jednej ofercie, jednej propozycji, jednym projekcie, na jednym.
I pokazana jest tu wytrwałość, opanowanie. Tu jest ewidentnie zdobycie nowej pracy, więc nieoczekiwanie uda się. Nie wiem, jeżeli braliście udział w rekrutacjach, akurat Wy zostaniecie wybrani. Jeżeli cokolwiek, co przychodzi, przychodzi do Was jako zdobycie nowej pracy. U niektórych może to być nawet zdobycie niezależności finansowej. Być może będzie trzeba troszeczkę wysiłku włożyć, ale przyniesie Wam to satysfakcję. Przyniesie Wam to satysfakcję. Także niespodziewany ruch, duże zmiany, które idą w dobrym kierunku. To może być właśnie taka nagła wiadomość i to się może wydarzyć. Dla każdego coś innego. Może to być nagła zmiana miejsca pobytu, nagła przeprowadzka, nagła podróż. Podróż właśnie niezapowiedziana. I niespodziewanie zaczniecie zdobywać to, czego pragniecie. Tu jest ta pomyślna realizacja celów, więc bardzo fajnie. Tylko pamiętajcie też, żeby być przy tym ostrożnym i kontrolować sytuację, kontrolować swoje życie, żeby nie popadać w skrajności, bo ten diabeł tutaj, jeżeli on by był jakby taką trochę waszą tutaj energią, no to nie popadajcie w obsesję, nie popadajcie w skrajności. Panujcie też nad słowami, wypowiedziami i no, bądźcie przezorni. Zastanówcie się przed podjęciem jakiejś ostatecznej decyzji, czy przed powiedzeniem jakichś ostatecznych słów. Bądźcie po prostu ostrożni też, tak? Rada jest czwórka buław. Rada, kochani, na tą całą sytuację jest też, słuchajcie, dla tych szczególnie, którzy będą mieć tu jakąś nieoczekiwaną, wiecie, ofertę, propozycję pracy i tak dalej, czy w ogóle nieoczekiwany sukces, bo ten sukces może być wasz, może być też osoby wam bliskiej, ale raczej was. W każdym razie cztery buławy radzą, żebyście znaleźli sposób na świętowanie osiągnięć nie tylko własnych, ale właśnie drugiej osoby. Więc jeżeli ktoś wam bliski osiągnął sukces w jakiejkolwiek postaci, cieszy się tym i chce, żebyście wy z nim świętowali ten sukces i razem się cieszyli, no to po prostu nie odmawiajcie też, tak z szacunku dla tej osoby, tak, na przykład. Ale moi drodzy, tutaj jest radą skupienie się na domu, na małżeństwie, na relacji, na związku, na dążeniu do być może małżeństwa, na skupieniu się na więziach rodzinnych, I kochani, skupieniu się na świętowaniu. Tu jest troszeczkę taka pokazana sielanka, wspólne świętowanie, wspólna radość, urządzanie domu, remont domu czy mieszkania, tak? Skupienie się na takich na byciu w czterech ścianach, tak? Skupieniu się na stabilizacji, skupieniu się na bezpieczeństwu, ochronie i stabilizacji. I moi drodzy, tu pokazana jest pomyślność w sprawach uczuciowych, pomyślność w relacjach, w związkach, stabilizowanie się też pewnych relacji, utrwalanie się pewnych związków. Jest pokazane też, nie wiem, czy to są jakieś spotkania takie towarzyskie, po prostu czas takiego odprężenia. I to, co zaplanujecie w sprawach uczuciowych, powinno być realizowane, ma dużą szansę powodzenia. Także dobry czas też na to, żeby jeżeli ktoś dotychczas nikogo nie poznał, no to radą jest nowa znajomość. Poznaj, wejdź w coś nowego, zawrzyj nowe znajomości, rozglądaj się za nowymi znajomościami, tak? Rozglądaj się za kimś nowym, daj szansę komuś, kto chce, że tak powiem, tą znajomość z wami rozwijać na przykład, tak? Moi kochani, do czego prowadzi finalnie? Do podwyżki, do awansu, do otrzymania dobrej oferty pracy, do nawiązania sprzyjających kontaktów biznesowych, do większego ruchu w biznesie. Na przykład jakaś tam, wiecie, może być radość, świętowanie ze zdanego egzaminu, pokonanie trudności, umacnianie się, stabilizacja, różne zakończenia też, może zakończenia budowy domu, przeprowadzka do nowego domu lub szczęśliwy powrót do domu, coś tutaj się pokazuje. Moi drodzy, ale to też może być taka rada dla kogoś, jeżeli wy jesteście szefem, szefową, osobą, która rozdaje karty, ale i pieniądze, <laughs> to moi drodzy, być może warto się zastanowić tutaj, bo radą jest, żeby dać komuś podwyżkę, a ewentualnie, żeby kogoś awansować. To może być też rada. Bo to może być coś, co Was spotyka w wyniku tej sytuacji, ale to może być też rada dla osoby, która wie, że jest to do niej, że być może trzeba kogoś wynagrodzić, tak? Awansować. No, taka sytuacja. Taka sytuacja. Moi drodzy, to jest zapowiedź odkrywania nowych obszarów w Waszym życiu. To jest podążanie nowymi ścieżkami, nowymi drogami. Więc dla niektórych to będą nowe, no właśnie, nowe relacje, nowe decyzje. Zobaczmy, jaka karta afirmacji dla bliźniąt. Jaka karta afirmacji dla bliźniąt. Witaj, rozwój i lekcje, które ze sobą niesie.
Powitajcie bliźnięta w swoim życiu rozwój i lekcje, które ten rozwój ze sobą niesie. Bo to tak może w pierwszym rzucie nie było wiadomo do końca, o co chodzi, więc objaśniam. Tak, chodzi o to, żeby powitać rozwój w swoim życiu. Pójście do przodu. Ale też lekcje, które będą wiązały się z tym rozwojem. Pomyśl o rzeczach, które stanowią dla Ciebie wyzwanie. Poświęć czas, aby dowiedzieć się, jak je pokonać. Ok? Pomyśl o rzeczach, które stanowią dla Ciebie wyzwanie i poświęć czas, aby dowiedzieć się, jak pokonać. Jak je pokonać, nie? No dobra. Moi kochani, to dbajcie o siebie. Buziaczki, pa pa.